Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Państwa na wycieczkę na Dolny Śląsk. Będziemy oglądać pola z lotu ptaka. Tak, pola mogą być bardzo interesujące. Mają piękne kolory, a maszyny rolnicze zostawiają niesamowite ślady na polach. I chcę właśnie Państwu to pokazać. Tutaj oglądamy pola we wsi Szczepanów koło Góry Ślęży na Dolnym Śląsku. Jak się dobrze przyjrzeć, to można zobaczyć, jak wiatr głaszcze pole kukurydzy na tym ujęciu. A tutaj widzimy cień chmury. Zadawali Państwo sobie pytanie, jak wielkie mogą być chmury. Akurat ta chmura była całkiem niewielka. Proszę zobaczyć, jak te pola są wciśnięte między las, drogi i góry. Mają najróżniejsze kształty. Wydłużone, prostokątne, kwadratowe, nieregularne. Przenosimy się do wsi Kamieniec. Widzimy właśnie z lotu ptaka pałac, odnowiony pałac w Kamieńcu i zabudowania folwarczne z XVIII wieku. I proszę zobaczyć na te ślady po żniwach. Pola po żniwach, jak pięknie wyglądają. No po prostu te wzorki mnie urzekły i dlatego postanowiłem zrobić ten film. Zobaczcie Państwo, jaki to jest kolor. Pola wciśnięte między las i góry w różnym odcieniu. Rdzawym, jak widać, też mogą być pola i przeplatane zielonymi łąkami. Fantastyczne paski. A tutaj na tym polu widzimy dwie plamy. Dla mnie to są plamy niczym plamy rozlanego wina na dywanie. Na tym ujęciu widzimy, jak się chmury przechadzają po naszych polach. A tutaj kombajn pracowicie zbiera zboże. Na tym ujęciu widzimy, jak się słońce odbija w polu. Nie w wodzie, tylko na polu się odbija.
Zobaczcie Państwo, te pola wyglądają niczym dywan, taki puchaty dywan. I jeszcze raz moje ulubione zdjęcie, ujęcia, kiedy kombajn zbiera zboże. A to pole jest położone tuż przy lesie i proszę zobaczyć, jak zwierzęta grasowały po tym polu i zostawiły fantastyczne ślady. W oddali widzimy góry stołowe. Jesteśmy, przypomnę, w powiecie kłodzkim, w Kotlinie Kłodzkiej. A to ujęcie przypomina mi mój sweter. Tak, mój sweter. Normalnie jakbym widział nitki w swetrze i zaraz Państwo zobaczycie, dlaczego tak powiedziałem. Proszę się dobrze przyjrzeć, czy to nie wygląda jak nitki w swetrze? To jest moje ulubione ujęcie. I w jednym ujęciu przeleciałem nad dronem, przeleciałem nad całym polem i nad tym traktorem. Ciekawe, czy <laughs> traktorzysta się zorientował, że coś mu lata nad głową. Dziękuję za oglądanie. Proszę o łapki w górę i subskrybowanie. Do zobaczenia.